Witam wszystkich, w tym wypadku słuchaczy.
Cześć!
Dzisiaj nie mamy dla was żadnych filmików z naszych przygód w świecie gier, ponieważ złośliwość rzeczy martwych jest ogromna.
Mówiąc wprost, mój laptop znowu odmawia posłuszeństwa i czekam na jego ponowną naprawę, już po raz kolejny. W ramach rekompensaty mamy dla was klucze do zamkniętej bety gry Smite.
Smite jest to gra typu MOBA, która zaprezentowana jest w dość innowacyjny sposób.
Kamera znajduje się tam za plecami bohatera.
Aby zdobyć klucze, podajcie nam pomysły, jakie serie, programy możemy zrobić, co chcielibyście zobaczyć i co trzeba zmienić, by nasze filmiki były lepsze.
Prosimy was, żeby nie było tam uwag dotyczących częstotliwości nadsyłanych materiałów. Zwyczajnie w tym wypadku zależy to od sprzętu, a nie od chęci.
Macie czas do wtorku dziesiątego lipca. Propozycje umieszczajcie w komentarzach.
Wybierzemy te, które najbardziej nam się spodobają.
A zwycięzcom klucze wyślemy jako prywatną wiadomość na YouTube.
Jeśli nie jesteś naszym widzem, obejrzyj nasze filmiki, kto wie, może ci się spodobają.
Dzięki za poświęcony czas.
Powodzenia!